Dobra, już po chwili, już po chwilki wróciliśmy. Dobra, bierzemy tu. Okej, i lecimy. Trzeba teraz zrobię malutką przerwę i musicie iść do Ithan po prostu. No dobra, już dochodzimy powoli. Najszybciej jest iść do Karkahan. Później z Karkahan tepać się do Ithan i jest zrobione. Tak, moim zdaniem takim, tak jest najszybciej. Dobra, już dojdę. I tepamy się do Ithan. Później z Ithan z powrotem trzeba iść, jeżeli jeszcze pamiętam tego questa. Zaraz się okaże. Chciałbym się teleportować. A, co? Nie da się? Oj, no dobra. To was bardzo przepraszam. No i widzimy się za krótkim, za krótką chwilę. No i jesteśmy w Ithan. Jak już dotrzemy do Ithan, idziemy do tego, co nas tepa, po prostu mówiąc. Od razu wam pokażę. Lecimy do góry. Oj, ale coś mi ścina. Dobra, jeszcze przy okazji, że jestem w Ithan, sprzedam kilka rzeczy. Okej. Co? O, no właśnie. Pamiętajcie, że tej, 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 tego kufra nie możecie go wyrzucić. On chyba się nawet nie da wyrzucić, ale go musicie mieć, ten kufer, żeby zrobić tego quest, ten quest. Stepem do Werbin. Później idziecie do niego, do zakon planu astralnego. Ma dla ciebie coś z Werbin, dalej, zakończ rozmowę. Teraz trzeba wrócić do Werbin. Tak, więc teraz idziemy do Werbin. Hmm, przyjść normalnie, chociaż nie wiem, czy mi się uda. Kurde. I pamiętajcie, kiedyś można było tepać się w Karkahan, ale teraz już się nie da. Niestety. Nie wiem czemu. Kompletnie tego nie... Musieli poprawić, bo to był taki błąd. Oj Boże, i teraz przedrzeć się tędy. Będzie masakra.
Uwaga, teraz kozi śmierć. Jak nie, to zatrzymuję i będę próbował dojść. Dobra, dawaj, uda się. O, od razu na powitanie. Już piętnaste. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ha, ha, ha. Obczajcie to, udało nam się. Teraz szybko się uleczę. Przejdę i muszę odświeżyć. Tutaj się boję odświeżać po prostu. Bo jak mnie złapią, już wątpię, by mnie gonili. Może nie, oni nic nie dali, oni mnie jeszcze zaatakowali. Dobra, chwilka, odświeżam. Okej. I lecimy do Werbin. Tu, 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 tu. Piszcie w komentarzach, czy byście chcieli też jakieś poradniki po prostu. Jak zrobić jakiś dany quest lub coś takiego. Na takim małym levelu. Że nie musi być na małym, bo to może być też na dużym. Oj, coś mnie ścina. Ja to widzę. Coś jest nie tak. Oj. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze dwa przejścia. Chyba. Więcej! Jeszcze jed-, jeszcze trzy przejścia. Poczekajcie chwilę. Poczekajcie chwilkę. Już. No dobra, już idziemy z powrotem. Jestem, musiałem coś zrobić po prostu. Oj Boże. Lecimy jak najszybciej, ale odlagowało mnie chociaż trochę, bo już widzę, jak popyla. Już lecimy. Dobra, dobra, dawaj szybciej. O. Komputer się włączył. Znowu zaczęło lagować. Nie. Muszę sobie odświeżyć zaraz. Dobra, lecimy dalej. Już zaraz koniec questa, więc...
Dawaj, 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 szybciej. Oj. Dobra, nawet. I potem jeszcze jeden. No już nie podejdzie, jaki żal. Dobra, lecimy. Słuchajcie, ostatnie przejście. Oj Boże, szybciej, ale mi lagujesz w komputerze. Ja chcę to szybko zrobić. Żeby takie długie odcinka nie było. A mogłem, mogłem ten robić przerwę. Oj Boże. Ja tu się zatrzymam, później pójdę tam. No, trzeba było tak zrobić. No i już mieści. A, miejsce na dysku się kończy, dlatego. Dobra, już wszystko rozumiem. Ale już jesteśmy na samym, na samym, w końcu, na samym końcu zrobionego questa. Dobra. Tak, dalej. Do juhu. Patrzcie, udało się ukończyć questa. Mamy do... Chciałbym się... Oj, chciałbym się teleportować. Werbin, widzicie? No i dobra, to było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić komentarza. Yy, możecie oglądać jeszcze moje poprzednie filmy. No, pamiętaj, zasubskrybuj, zostaw. No i dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia i cześć w następnym odcinku.